Nakręć coś o Denali Electronics, o dodatkowych lampach, oświetleniu do motocykla, bo dużo osób o to pyta, nie każdy wie, jak to Denali można podłączyć, jak to w ogóle wygląda i na czym opiera się cały ten system. Więc, moi drodzy, rozpoczynam właśnie cykl o Denali Electronics. Ten materiał, który teraz oglądacie, to jest chyba pierwszy materiał o Denali Electronics w polskim internecie, na polskim YouTubie. Nikt się jakoś tak do końca nie zajął tym tematem. I powiem Wam, że chyba wiem dlaczego, bo Denali Electronics to jest niezwykle skomplikowane zagadnienie i to jest temat, który na pewno nie skończy się na tym odcinku, ponieważ zagadnień, pytań odnośnie Denali Electronics, lamp, systemów, które mają, może być naprawdę bardzo dużo. I to jest temat rzeka, ogromny temat, więc oczywiście jeżeli jakieś pytania Wam się tutaj nasuną podczas oglądania tego materiału, to piszcie w komentarzach, bo to mi da pewien kierunek, jakie materiały przygotowywać jako kolejne w tej serii o Denali Electronics. Dzisiaj trochę tak tylko zaczepimy ten temat lamp dodatkowego oświetlenia. Część osób traktuje dodatkowe oświetlenie na motocyklu jako robienie z motocykla choinki i tak dalej. Natomiast my będziemy traktować to oświetlenie trochę inaczej i ja traktuję trochę inaczej, bo ci, którzy jeździli o zmroku podlaskimi szutrami, bieszczadzkimi krętymi drogami, przecinali szutrostrady w Finlandii czy w Szwecji, to wiedzą, jak ważne jest dodatkowe oświetlenie, bo to seryjne nie daje nam to, czego byśmy oczekiwali w niektórych oczywiście tutaj sytuacjach. Dlatego Denali Electronics jest, myślę, że tutaj właśnie takim dobrym produktem dla tych, którzy chcą poprawić bezpieczeństwo, chcą więcej widzieć, ale oczywiście chcą też być bardziej widoczni na drodze. W dzisiejszym materiale zajmiemy się trzema sposobami, takimi najpopularniejszymi, jeżeli chodzi o kwestię podłączenia lamp Denali do motocykla i obsługi tych lamp. No i pokażę Wam oczywiście te najpopularniejsze modele, bo jak sami zobaczycie, to gama różnych rozwiązań jest naprawdę ogromna. Zapraszam na dzisiejszy materiał. Zacznijmy od lamp Denali. Jak sprawdzicie ich ofertę, to zobaczycie, że mają naprawdę całą gamę różnych rozwiązań, które różnią się kształtem, soczewkami, sposobem oświetlania. Możecie spotkać tam lampy, które są lampami LEDowymi do jazdy dziennej. Możecie tam spotkać lampy, które są lampami przeciwmgielnymi, no i takie lampy drogowe, dodatkowe oświetlenie, które tutaj będzie uzupełnieniem dla właśnie świateł drogowych w waszym motocyklu. Denali D2 jako dodatkowe oświetlenie, takie drogowe. To jest najmniejsza, można powiedzieć, lampa w ofercie Denali. Halogen Z jedną tutaj soczewką. Oczywiście jest wyjście tutaj Denali dość specjalne, natomiast jeżeli ktoś by chciał włączyć na przykład do swojego już systemu, do motocykla, bo ma na przykład wypuszczone okablowanie, na przykład jakbym chciał w Tigerze już podmienić te seryjne, oryginalne przeciwmgielne, które tam mam, to jest taka opcja, ponieważ tutaj jesteśmy w stanie po prostu uzupełnić, nie trzeba rozbierać tej lampy, tylko uzupełnić o po prostu wyjście okablowanie. No i mamy tutaj trzy kable. Oczywiście te należy włączyć do sieci, natomiast ten żółty jest triggerem. Ten trigger jest dość istotny, dlatego że większość tych lamp jest wyposażona w taki system Data Dim, a ten system pozwala na regulację intensywności tego oświetlenia. Ale do tego za chwilę jeszcze przejdziemy, natomiast to jest wyjaśnienie, dlaczego tutaj mamy trzy przewody, a nie dwa. Więc tak wygląda na przykład Denali D2. Mamy tutaj możliwość przymocowania do różnych tutaj uchwytów, bo albo są dedykowane uchwyty do konkretnych modeli motocykla przygotowane przez Denali, wtedy jest najmniejszy problem. Możecie do gmoli zamontować, bo są specjalne uchwyty, albo możecie zamontować na przykład do teleskopów, do rur teleskopowych, znaczy do amortyzatora, bo na przykład mają takie uchwyty specjalne, pokażę Wam, bo akurat mam coś takiego tutaj ze sobą. Więc jak nie macie gmoli, na przykład w motocyklach takich trochę dualowych, albo w ogóle w motocyklach na przykład klasycznych, to można coś takiego zamontować na po prostu amortyzatory z przodu, do tego uchwyt specjalny i do tego lampa. Więc tutaj możliwości jest naprawdę bardzo dużo, jeżeli chodzi o kwestię montażu. Ale my nie kwestią montażu dzisiaj, tylko właśnie tymi kwestiami związanymi z podłączeniem do sieci elektrycznej. Więc to jest LEDowa lampa D2, natomiast najpopularniejsze tak naprawdę są lampy D3 w motocyklach. I to są lampy, które występują w dwóch konfiguracjach, bo możecie mieć albo D3 jako lampy przeciwmgielne, albo po prostu jako właśnie lampy drogowe. Także są dwie opcje, natomiast i ta, i ta jest wyposażona w technologię Data Dim, więc można sterować intensywnością światła, ale pod pewnymi warunkami, zaraz Wam powiem dokładnie pod jakimi. I to jest już lampa Denali D3. Tutaj mamy wersję lampy drogowej, więc ma inną oczywiście soczewkę składającą się z takich trzech. Tak to wygląda, więc no, porównanie do D2 no, jest dość duże, więc pewnie nie do każdego motocykla będzie to pasowało. Więc każdy musi tu zdecydować, w którym kierunku idzie. System jakby tutaj podłączenia jest dokładnie taki sam, więc też w tych lampach dostajemy kabel, który pozwala włączyć od razu do sieci, jeżeli ktoś chce się w to bawić, albo wykorzystać to złącze i podłączyć właśnie na trzy sposoby, o których Wam zaraz powiem.
Mamy oczywiście jeszcze inne lampy, bo tam są i D7, one wcale nie wykluczają podłączenia do motocykla, bo myślę, że w niektórych sytuacjach takich dużych motocykli to te lampy duże też jak najbardziej podejdą. To wszystko zależy, kto jaką chce moc, jak bardzo chce poprawić tutaj kwestię oświetlenia. Ale teraz macie już porównanie mniej więcej, jak wyglądają te produkty, kwestia różnic wielkości. Tu mamy najmniejszą, czyli D2, a tu jest D3, ta najbardziej popularna do motocykli adventure'owych. Oczywiście w tych lampach jeszcze możecie wymieniać, na przykład w D2, możecie wymieniać soczewki, bo o tym też myślę, że warto wspomnieć, więc zamiast białego światła może być albo żółte, albo takie bursztynowe. Po co w zasadzie zmieniać te soczewki? To nie tylko jest kwestia wizualna, o coś innego też tutaj chodzi, ale o tym będzie w innych materiałach, bo no, ten materiał by trwał naprawdę bardzo długo, gdybyśmy się tym wszystkim zajęli w tym momencie. Najbardziej popularne sposoby, znaczy jeden, którego jakby nie wliczam w te, o których chcę Wam powiedzieć, to jest to, co mówiłem już na samym początku, czyli możliwość jakby wpięcia tak od razu do instalacji, jeżeli macie już przygotowaną taką instalację, więc jakby ten sposób pomijam. Będę mówił o sposobach, kiedy ktoś nie ma czegoś takiego i chce takie dodatkowe oświetlenie Denali Electronics podłączyć. Pierwszym takim podstawowym sposobem podłączenia dodatkowego oświetlenia jest wykorzystanie wiązki, którą Denali ma w swojej ofercie. To jest wiązka, która pozwala zamontować dwie lampy, na przykład takie dwie lampy D2 jesteśmy w stanie zamontować na motocyklu. Jak to wszystko się podłącza? To jest wiązka, która ma przycisk do włączania, wyłączania, to jest pierwsza rzecz. Mamy tutaj włączenie do sieci, więc przewody, które oczywiście są Wam znane, czyli plus i minus. Możemy to włączyć bezpośrednio do akumulatora, możemy, jeżeli ktoś ma takie umiejętności, włączyć, i to pewnie będzie lepsze, włączyć po prostu do sieci po stacyjce, tak żeby no, był prąd wtedy, kiedy rzeczywiście używacie motocykla, żeby nie można było włączyć tego oświetlenia w momencie, kiedy motocykl macie zaparkowany. Dodatkowo mamy oczywiście dwa wyjścia, które pozwalają nam na podłączenie tutaj do tej sieci właśnie tych reflektorów, dodatkowego oświetlenia. No i mamy jeszcze kolejną rzecz, czyli trigger. Ten trigger podłączamy do świateł drogowych, tak żeby tutaj ten system wiedział, że mamy światła drogowe włączone. Po co to jest? Tak naprawdę, jeżeli nie wykorzystacie tego triggera, bo wcale nie trzeba tego wykorzystywać, to wtedy Denali D2 czy jakiekolwiek inne świecą na 100% swojej mocy, na 100% intensywności. Jeżeli chcecie, żeby było trochę inaczej, czyli w momencie, kiedy macie światła mijania, to na 50%, żeby nie oświetlało innych, a w momencie, kiedy przełączacie się na światła drogowe, żeby one świeciły na 100%, to jest taka możliwość. I wtedy wykorzystujecie właśnie ten trigger do podłączenia do świateł drogowych, który tutaj jest, ale to jest nie wszystko, dlatego że musicie jeszcze wymienić specjalny kontroler, który też jest w ofercie, bo ten kontroler pozwala po prostu świecić tej lampie na 100%, natomiast w momencie, kiedy wymienicie to na tak zwane dual intensity, czyli taki moduł, który będzie wiedział, kiedy przełączyć z 50% na 100%, no to wtedy macie w ogóle inną możliwość korzystania z tych lamp. Więc to pozwala na podłączenie w dwojaki sposób. Po pierwsze 100% intensywności i tylko tak świeci, albo dokupujecie dodatkowy moduł Dual Intensity, podłączacie trigger do świateł drogowych i wtedy przy przełączaniu na światła drogowe te lampy zmieniają automatycznie oczywiście swoją intensywność. Nie zapominajmy o tym, że cały czas mamy przycisk, który albo włącza, albo wyłącza te lampy, więc nie trzeba tego dodatkowego oświetlenia użytkować. To jest podstawowy sposób podłączenia lamp Denali. Na pewno wymaga takiej podstawowej znajomości sieci, zasad, jak to wszystko podłączyć. To nie jest na zasadzie na pewno plug and play tak do końca, więc warto, jeżeli ktoś nie ma takich umiejętności, pewnie oddać komuś, kto się na tym zna. DialDim, czyli kolejna wiązka, która no, daje dużo więcej możliwości. Zaraz Wam dokładnie pokażę, jak to wygląda, tylko sobie to rozpakuję. Tu mam te elementy w takich dość szeleszczących woreczkach, więc przygotuję wszystko i zaraz do Was wracam. Jak sami widzicie, trochę tego okablowania tutaj jest, więc zaraz wszystko Wam wyjaśnię, do czego to służy i jakie daje w ogóle to możliwości, bo tutaj no, robi się grubo. Jeżeli chodzi o kwestię oczywiście podpięcia, no to mamy tak samo, do akumulatora możemy tutaj bezpośrednio podłączyć, mamy plus, mamy minus. Ten DialDim, bo tak on się nazywa, ja sobie go tutaj przygotuję. Ten DialDim pozwala tak naprawdę na podłączenie dwóch zestawów świateł. Nie tylko jednego zestawu, jak tamto okablowanie, tylko dwóch. Dlatego macie tutaj wypuszczone tak naprawdę cztery znane złączki, oznaczone lewa, prawa, więc tutaj nikt się nie pomyli, podłączycie sobie to. Dodatkowo macie kable, które pozwolą Wam na przedłużenie tego, bo to będziecie musieli zamontować prawdopodobnie gdzieś pod siedziskiem motocykla w jakimś takim miejscu. No i wypuścić sobie te kable, te przedłużacze i później podłączyć lampy, cztery różne, jakie tam chcecie tak naprawdę. Więc to jest jedna opcja. Macie oczywiście przycisk do wypuszczenia tutaj na kierownicę. To jest przycisk, który pozwoli Wam na zmianę intensywności oświetlenia. Nie potrzebujecie dodatkowych modułów, ten moduł już tutaj jest wbudowany. Mamy od 5 do 100% ze skalą 15, 30, 45, 60, 75 i high, więc tutaj intensywność możemy sobie zmieniać, zarówno jednego zestawu, jak i drugiego, bo daje taką opcję. I co jeszcze nam daje tutaj ten zestaw? Daje nam to, że macie bezpiecznik i ustawiacie sobie tak naprawdę pobór tego prądu. Gdyby coś się podziało i zaczęło pobierać za dużo, no to wtedy ten system zareaguje i Wam jakby odłączy, nie pozwoli tutaj na rozładowanie akumulatora czy na przegrzanie całej instalacji. Czy to jest wszystko? No nie właśnie, dlatego że oprócz sterowania intensywnością tego oświetlenia mamy tutaj jeszcze Jedno wyjście i jeden zestaw okablowania, więc to dodatkowe okablowanie ma tutaj sporo przewodów, każdy z nich jest oczywiście oznaczony, bo mamy na przykład oznaczenie High Beam, czyli w momencie, kiedy przełączycie na światła drogowe, to wtedy bez względu na to, jaką intensywność światła mieliście wcześniej ustawioną, to wszystkie światła przełączą się na 100%. Jeżeli podłączycie to właśnie do sieci świateł drogowych, tak żeby tutaj był taki trigger. Kolejny pomysł tutaj Denali to jest sygnał dźwiękowy, czyli horn. Jeżeli podłączycie to do sygnału dźwiękowego, to w momencie, kiedy będziecie trąbić, to wszystkie lampy będą świecić. Dodatkowe takie ostrzeżenie dla kogoś, kto Wam na przykład wyjeżdża z podporządkowanej. Kolejny kabel to oczywiście jest ignition, tak żeby tutaj ten system wiedział, kiedy jest tak naprawdę zapłon włączony, żeby to działało wtedy, kiedy macie po prostu po stacyjce. I kolejna sprawa to jest kwestia kierunkowskazów. Możecie na przykład jeden zestaw mieć z takimi soczewkami, które Wam pokazałem wcześniej, na przykład takimi bursztynowymi i na przykład podłączyć to właśnie do kierunkowskazów i w momencie, kiedy będziecie używać jakiegoś kierunkowskazu, to te lampy też mogą dodatkowo jeszcze migać, zsynchronizowane oczywiście z Waszymi kierunkami. Także jak sami widzicie, opcji tego kontrolera Dialdima są ogromne w porównaniu z tym podstawowym, ale może być jeszcze grubiej, dlatego że mamy kolejny sposób podłączenia, czyli CANsmart. I tutaj robi się naprawdę ciekawie. Do każdego motocykla Denali ma inny CANsmart. Oczywiście nie do wszystkich modeli, do wybranych, a ja tutaj mam na przykład CANsmart do BMW R1300 GS, do tego nowego modelu. I wyobraźcie sobie, że możecie sterować dodatkowym oświetleniem za pomocą przycisków, które po prostu już macie na motocyklu, czyli jakby od środka, przez komputer motocykla. Nie potrzebujecie dodatkowych tutaj jakichś ustawień, dodatkowych przycisków, tylko robicie to w zasadzie z poziomu motocykla. I CANsmart daje Wam taką możliwość. Można powiedzieć, że to jest takie rozwiązanie trochę plug and play, bo nie ingerujecie jakby w instalację w ogóle tutaj motocykla, więc nie musicie martwić się o gwarancję, ale daje Wam dużo większe możliwości niż wspomniane wcześniej dwa rozwiązania. Ja już Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda, bo CANsmarta podłączamy bezpośrednio do złącza OBD, jeżeli jest oczywiście taka opcja. W wielu przypadkach w motocyklach BMW takiej opcji nie ma, więc trzeba się dostać do komputera przez na przykład system alarmu albo czujników ciśnienia opon. W przypadku BMW R1300 GS mamy tutaj to złącze, które jest podłączane do alarmu, czyli to się nazywa, jeżeli dobrze pamiętam, DWA. Tak, i mamy tutaj taką przejściówkę, czyli po prostu odłączamy alarm, podłączamy alarm do tego, a to do sieci, no i dzięki temu CANsmart ma dostęp do komputera. Tak to wygląda. Takie wpięcie się po prostu w system.
Oprócz tego CanSmarta oczywiście podłączamy do akumulatora, tak żeby tutaj było zasilanie dla lamp, dla akcesoriów, które będą podłączone. No i mamy 4 obwody po 10 amperów. Możemy tutaj zamontować tak naprawdę dwa zestawy świateł, dodatkowo światło stopu, które Denali też ma w swojej ofercie i też tak zwany sound bomb, czyli sygnał dźwiękowy, który no, potrafi narobić zamieszania na drodze, bo to naprawdę jest niesamowicie taki mocny, mocny dźwięk i tym też możemy tutaj sterować i zamontować takie akcesorium i sterować z poziomu właśnie CanSmarta. Więc można powiedzieć, że to jest plug and play. Mamy oczywiście zestaw tutaj kabli dodatkowych, które pozwalają nam jakby przedłużyć oczywiście tutaj te złącza, podłączyć dodatkowe lampy. Wszystko jest na zasadzie plug and play, bo mamy tutaj odpowiednie złączki, więc nie trzeba nic lutować. To wszystko jest naprawdę bardzo proste i każdy, myślę, że jest sobie w stanie z tym poradzić. Natomiast podłączenie to jest jedno, ale jeszcze mamy całą masę możliwości, dlatego że CanSmarta podłączamy specjalnym przewodem USB do komputera, ściągamy oprogramowanie, no i zaczynamy się bawić. Zaczynamy się bawić w ustawianie intensywności światła, tego, jak to powinno działać, czy światło stopu ma mrugać, kiedy hamujemy, czyli komputer ma sczytywać na przykład zmniejszenie tej prędkości takie nagłe, żeby to światło stopu zaczęło mrygać. No tutaj opcji i możliwości jest cała masa, tam jest ponad 32, 35, przepraszam, ponad 35 różnych ustawień programowalnych i to daje nam CanSmart. Także no najbardziej chyba zaawansowany sposób na oświetlenie dodatkowe w motocyklu. Plug and play, ale daje mnóstwo opcji. To jest taki najbardziej zaawansowany sposób podłączenia. No i też sterowanie tego oświetlenia macie po prostu z przycisków motocykla. Nie potrzebujecie dodatkowych przycisków światła drogowe, kierunkowskazy. To wszystko tutaj będzie współgrało. Nie musicie instalować dodatkowych jakichś takich przycisków na kierownicy. Sam się zastanawiam, jak Wam pokazać możliwości tego CanSmarta. Chyba najlepiej by było na przykład do Tigera podłączyć takie dodatkowe oświetlenie i może to właśnie w ten sposób pójdę. Zobaczę, jeszcze zastanowię się nad tym. Natomiast to na pewno będzie w kolejnych odcinkach, bo no CanSmart zasługuje po prostu na osobny odcinek, żeby Wam pokazać wszystkie te opcje, które daje. W tym odcinku opowiedziałem Wam o takich trzech najbardziej popularnych sposobach na podłączenie oświetlenia i akcesoriów Denali. Nie są to oczywiście jedyne, bo tutaj elektronika daje wiele możliwości. Natomiast te trzy są jakby najbardziej popularne, także widzieliście, czym one się różnią, jakie dają możliwości. Najbardziej zaawansowany CanSmart, najmniej zaawansowane po prostu przewody z opcją tutaj włączenia, wyłączenia świateł, więc sami już wiecie mniej więcej, jak to działa. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie znać w komentarzach, bo ja będę przygotowywał kolejne odcinki o Denali Electronics, pokazując Wam możliwości, pokazując Wam produkty, które mają w ofercie.
Więc jeżeli Was coś interesuje, macie jakieś pytania, nawet i techniczne, to dawajcie znać oczywiście, bo będę wiedział, jakie tematy i zagadnienia poruszyć. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, o wspieraniu kanału i mojej działalności. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!
Of time. I'll be right here waiting. I'll be right there for you. I'll be right here waiting.